Po raz dziewiąty Młodzieżowy Dom Kultury imienia Oskara Kolberga jest gospodarzem Wojewódzkiego Przeglądu Zespołów Tańca Ludowego Włodawa 2009. 23 maja o godzinie 9 na scenie plenerowej przed budynkiem Młodzieżowego Domu Kultury rozpoczną się prezentacje poszczególnych grup. Cele przeglądu to m.in. upowszechnianie dorobku artystycznego dziecięcych i młodzieżowych zespołów tańca ludowego, ochrona tradycji regionu, jak również budowanie wśród młodszej społeczności Polesia identyfikacji regionalnej oraz lokalnego patriotyzmu. Ten rok jest rekordowy w liczbę zgłoszeń. Zaprezentują swój dorobek artystyczny 24 zespoły z terenu Lubelszczyzny. Z Tarnogrodu, Dzierzkowic, Czółna, Niedrzwicy Dużej, Motycz, Tomaszowa Lubelskiego, Biłgoraja, Lubartowa, Opola Lubelskiego, Zezulina i oczywiście z Włodawy. Imprezie towarzyszyć będzie jarmark ludowy, na którym swoje rękodzieła zaprezentują twórcy ludowi. W tym roku patronat honorowy nad imprezą objęli marszałek województwa lubelskiego Krzysztof Grabczuk, lubelski kurator oświaty Krzysztof Babisz, starosta powiatu włodawskiego Janusz Adam Kloc i burmistrz miasta Włodawy Jerzy Wrzesień.